Masz 8. A ja już mi się kobel skończył.
No to tam na dole śpiżamy.
O, dobra. A mi już nie trzeba kobel w sumie. O właśnie, postanowiliśmy, że gdy będziemy mieli 100 widzów, ogłosimy konkurs.
Ten to wygra, wystąpi z nami oczywiście.
Prawda? A ja mam jeszcze takiego pomysłu. Pamiętasz ten nasz serwer? Ten multi?
No i dobry żart.
Będzie można kupić na tej samej mapce, co była.
Może kiedy choć pokażemy w naszym filmiku.
No, a ty masz jeszcze tą mapkę?
Mam wszystkie mapy, na których graliśmy.
To dobrze.
Tylko że muszę moją chatę odbudować, bo się spaliła. Piorun walnął 10. raz.
Weź, te mnie pioruny już tam wkurzały.
Mnie też.
I ten, będzie można tą mapę kupić serwer na jakimś hoście. Jak wtedy gadaliśmy z wiesz z kim.
No.
I można by było grać, nie?
No.
Taki serwerek. Tylko wtedy dużo zabawy z kuboidem by było.
Kuboidem. Ja bym się tym nie zajmował.
No ja też nie.
Nie no, pewnie ja bym się zajmował. Bo zresztą ja jestem od strony technicznej.
Ty jesteś stroną techniczną.
Jeszcze mamy tylko minutę.
Dobra, weź podzielimy na dwa party, bo to nie ma sensu. Nagrywać odcinek po 10 minut.
No jest, no. Zaraz się pożegnamy i będziemy nagrywać drugi.
W sumie to nie głupie. Ale dziwne.
No. W ogóle ten odcinek to dziwny będzie, no bo mi się komputer antywirus włączył. Głupi.
Wyłącz antywirusa.
Już włączyłem i się nie tnij.
Nie bacz.
I tak nie wiedziałam, że w ogóle mój komputer to pociągnie.
O. Co ty byś powiedział, gdybym ja nagrywał?
<laughs> O lol.
Także nie płacz.
Dobra, trzeba się żegnać już.
Żegnać chyba...
No, zapraszam do następnego naszego odcinka.
Żegnać to mi się tak kojarzy z kościołem, ale dobra, no to do następnego odcinka. Subskrybujcie, oceniajcie, cześć.
No, a.